Siemka, witam was Nadziejka. Dzisiaj bym chciała zrobić dziurki w uszach. Choć mam na razie tylko tu i tu po jednej, ale nie wiem jeszcze, ile ich będzie. Bym chciała to nagrać, jak to by wyglądało. Tylko nie wiem, czy by to wyszło, ale na pewno bym pokazała efekt końcowy, czyli i ten jeszcze jakiś kolczyki będę miała nowe. I jeśli wam film spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, już jedziemy i zaraz będę miała te może dziurki i spotkamy się u kosmetyczki. Trochę tu poczekać, bo jest kolejka.
Przejdziemy się chwilkę. O, akurat słońce naszło.
<laughs>
No to czekamy w kolejeczce.
A ile dziur?
No jeszcze chwilkę.
A ile dziur?
No ile? Dwie robimy chyba, co? No mówiłam ci spanie na dwie. Może być? Stresujesz się troszkę? Chyba nie. Co? Myślę, że nie. Masz już dwie, dałaś radę, to bez problemu. Dobra, czekamy. To wybieraj sobie, Nadusia. Co tam?
Te.
Które wybrałaś? Pokaż.
Niebieskie.
Takie malutkie.
Niebieskie. Są.
No zaraz zobacz. Aha, bo są niebieskie i złote. Niebieskie i złote.
Te.
Te na 100%? Tyle. I co, które? Pokaż. Pokaż, pokaż. Okej.
Ten okej, pokaż chociaż, że jesteś zadowolona.
Nie, ja chcę czekoladę.
Czekoladę? Będą 3 czekolady. Tak.
Trzy czekoladowe?
3 czekoladowe. Nadia jednak też czekoladowe.
O masz, tak? Ty też czekoladę chcesz?
No tak.
No dobra, fajnie. To ja też takie największe poprosimy. <laughs> Największe. Guma balonowa, tu jest kwaśny urdu.
Trzymaj, Nadia. To jest wolna. Siadaj.
Ja tu.
Dobra.
A babcia tu.
Dobrze. Nagrodowe lody, tak? Jak dziurki?
Halo.
Czuć coś? Chyba nie, co? Czuć dziurki?
Halo.
No trochę pewnie musi.
A tych pierwszych to ja nie czuję.
Hmm? No też się zagoi, musi troszkę, Nadusia. Ale dzielna byłaś bardzo. Bardzo mocno dzielna.
A dzielniejsza wtedy czy teraz?
Jeszcze nam się troszeczkę...
Tutaj usiądź, tu usiądź, tu usiądź, tu usiądź.
Tam usiądź, każę ci. No podobają mi się. Mhm. Są bardzo śliczne. I pasują. To teraz jak będziesz jeździła na challenge, Nadusia, to 2 pary kolczyków. Komplety od razu.
Teraz to by się należało kupić jakie srebrne.
Ono srebrne. Za jakiś czas.
No tak?
Ja bym chciała klucze.
Klucze? Dobra. A jak nie, to się zamówi.
A.
Chyba że będzie wybór w sklepie.
Powiem wam tylko, że tu jest księgarnia chyba. Muszę iść po krzyżówkę.
Oj.
<laughs>
<laughs> Dobra, to ja pójdę po krzyżówkę, a wy sobie posuniecie.
Dobrze, dobrze.
A
A w księgarni są krzyżówki?
To nie księgarnia. To jest księgarnia.
W kiosku ruchu, to co?
Piotr.
A gdzie to spotkamy to A jest tam dalej.
No tam jest Piotr.
Wyglądasz przepięknie. <laughs> Wytrze się? <laughs> No już prawie. No prawie. Tutaj wyżej.
Wybierasz, a ja płacę.
No. No i super, czyściutka. Tak się prezentują nowe kolczyki Nadi. Pokaż drugi. Jak dla nas są po prostu mega. Superanckie. Nadia była bardzo dzielna. I już ma za sobą.
Za to, że byłam taka dzielna, to dajcie mi łapki w górę i subskrybujcie. A ja się teraz z wami żegnam. Pa, pa!